Wydaje mi się, że tak jak obserwuję Legię od tego momentu, jak odszedłem z Legii Warszawa, to też troszeczkę się zbiegło z odejściem prezesa Leśnodorskiego, bo wtedy tam powstał konflikt między Leśnodorski Wandzel przeciwko Mioduskiemu byli, z tego co pamiętam. No i od tamtego czasu tak to wszystko zaczęło lecieć troszeczkę w dół. Ja pamiętam ten moment, że jak odchodziłem, to wtedy Legia była w eliminacjach do Ligi Mistrzów i wtedy rozmawiałem z trenerem Jackiem Magierą, no bo wtedy bodajże był taki problem, jak zatrzymać Vadisa w zespole.
Mhm.
No i ja tam w rozmowie z trenerem chociażby powtarzałem, że ja bym zrobił wszystko, żeby tego Vadisa zatrzymać, dał mu kontrakt taki, jaki chce, bo moim zdaniem on by wtedy gwarantował kolejny rok z rzędu awans do Ligi Mistrzów. Oczywiście to by się mogło nie sprawdzić, ale myślę, że był na tyle dobry piłkarz, moim zdaniem najlepszy w Ekstraklasie na przestrzeni, nie wiem, 10-20 lat, który Legii mógłby pomóc awansować wtedy do Ligi Mistrzów. Z Vadisem się nie udało dogadać, bo chyba, z tego co pamiętam, żądał chyba kontrakt na poziomie 1 000 000 euro, co w przypadku awansu do Ligi Mistrzów na pewno by się Legii zwróciło i moim zdaniem to było ryzyko, które trzeba było podjąć.